Dzisiaj tym razem nie przed burzą, a mamy ciszę po burzy. Wczorajsza wichura się skończyła, została smutna rzeczywistość. Wiecie, od czego zacznę? Zapewne wiecie, bo co niedziela jest dokładnie to samo. Chyba że niczego nie opublikuję w południe, to wtedy jest coś innego. W każdym razie zapraszam do zobaczenia recenzji, właściwie nie jest to recenzja, filmu promującego kreskówkę Egzorcysta, którą znajdziecie na Netflixie, a sam film znajdziecie w opisie, jak zawsze. Tak czy inaczej. Dzisiaj miało być ładnie, nie jest ładnie, ale przynajmniej nie wieje. Wieczorem, no kurde, powiem wam, że była tragedia. Miałem wrażenie, że mi okna powyrywa z mieszkania. Wiało jak jasna cholera, no po prostu sam szatan miotał wszystkim dookoła. W ogóle najzabawniejsze jest to, że w ciągu dnia, wczoraj, bo dzisiaj już nie, w ciągu dnia widziałem, jak ludzie po prostu biegali dookoła, wpadali na znaki i to nie jest żart. Czasami jak powiało, to szczególnie osoby starsze, no to po prostu latały, no. Dzisiaj jest już spokój, niestety jest brzydka pogoda, więc ciężko gdziekolwiek będzie wyjść i oczywiście Park Miliona Świateł znowu odpada, bo cholera, no jeszcze jak się trochę ściemni, to już będzie w ogóle tak zimno, że nie będzie się dało nic zrobić. Więc postanowiłem sobie iść na siłownię. Teraz, kiedy to nagrywam, to właśnie wracam z tej siłowni i będę tak samo jak wczoraj, tak samo jak przedwczoraj, leżał z brzuchem do góry, bo jutro zaczyna się kolejny tydzień pracy i z tego co wiem, będzie co najmniej kilka wyzwań. No i może wreszcie uda się nagrać scenę aktorską do recenzji, którą nagrywam już z 3 miesiące, ale zawsze coś mi po prostu tam przeszkadza. Znalazłem nową aktorkę, to jest moja kolejna koleżanka z pracy, która zaczęła z nami grać w RPG. Wytłumaczyłem jej, o co chodzi, pokazałem przykładowe rzeczy, z którymi pomagali mi ludzie wcześniej i powiedziała, że chętnie ona również pomoże. Więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję koło wtorku, środy umówić się z nią, nagrać to i wreszcie zmontować filmik, na który naprawdę bardzo, bardzo, bardzo długo czekałem, bardzo długo planowałem i bardzo długo załatwiałem rzeczy, które będą w nim użyte. Życzę Wam miłego weekendu, życzę Wam miłej reszty weekendu, bo Wy to usłyszycie wieczorem i życzę Wam miłego poniedziałku, bo wiadomo, poniedziałek to najgorszy dzień tygodnia, a potem jest drugi poniedziałek, trzeci poniedziałek, czwarty i tak dalej, i tak dalej. To tyle ode mnie w tą spokojną, ale brzydką niedzielę. Do następnego.
Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.